Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Dzięki dzisiejszej medytacji miłości uruchomisz ogromne pokłady miłości, które już w Tobie istnieją, a do których do tej pory z jakichś powodów nie miałaś, nie miałeś dostępu. Obdarzysz tą miłością siebie, a następnie jej nadmiarem podzielisz się z osobami, które już na to czekają. Z istotami, które właśnie teraz potrzebują wsparcia, wzmocnienia, podniesienia, a które już są otwarte, by otrzymać pomoc. Jest to szczególnie istotne teraz, gdyż im więcej światła i miłości będzie na ziemi, tym skuteczniej przezwyciężymy skutki związane z COVID-em, dotyczące zarówno teraźniejszości, jak i przyszłości, czyli tego, co już jest planowane po pandemii. Poprzez uczestniczenie w medytacji miłości automatycznie nastąpi podniesienie Twoich wibracji do wyższego poziomu. Możesz z niej korzystać zawsze wtedy, kiedy czujesz spadek emocjonalny i zaczynasz skupiać się na tym, czego nie masz w swoim życiu, zamiast na tym, co już posiadasz, gdyż podobne przyciąga podobne. Skupienie na tym, co się ma, przynosi nam tego jeszcze więcej. Zaczynamy. W trakcie dzisiejszej medytacji w niektórych momentach będę robić działania energetyczne wspomagające Cię w całym procesie. Będzie to dwupunkt oraz promieniujące światło jedności. Jeżeli pragniesz otrzymać to wzmocnienie, powiedz teraz: zgadzam się. Jeżeli nie wyrazisz zgody, wspomagające działanie energetyczne nie będzie Ciebie dotyczyć, ale oczywiście nadal otrzymasz korzyści, biorąc udział w samej medytacji. Usiądź wygodnie, możesz zamknąć oczy i zacznij oddychać. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden.
Bardzo dobrze. A teraz skup proszę swoją uwagę na podstawie swojego kręgosłupa, w okolicy kości ogonowej i wyobraź sobie, że z Twoich nóg wyrastają duże, ogromne, silne korzenie i biegną one aż do jądra Matki Ziemi. I wyobraź sobie energię płynącą do góry z samego jądra tymi korzeniami. Energia ta wpływa teraz przez Twoje stopy do Twojego ciała. Pozwól sobie poczuć jej siłę, jej potęgę, a równocześnie delikatne i słodkie oddziaływanie. Energia ta wypełnia teraz całe Twoje ciało spokojem, miłością, harmonią, bezpieczeństwem, pewnością siebie, poczuciem szczęścia bez powodu i radością. Jesteś już cała, cały, przepełniona tą cudowną energią płynącą z samego jądra, z samego zarodka ziemi i przez Twoje stopy wypełniającą całe Twoje ciało. Oddychaj. Bardzo dobrze. Widzisz też, że nad Twoją głową jest kanał najczystszego, najwspanialszego światła. Pozwól teraz, by to światło wniknęło przez Twoją głowę do Twojego wnętrza, by wypełniło wszystkie komórki Twojego ciała, a także obszary między komórkami. Przeskanuj całe Twoje ciało od czubka głowy do koniuszków palców u rąk i u nóg i pozwól, by wypełniły się najczystszym światłem. Oddychaj. Teraz energia od Matki Ziemi oraz światło wnikające do Twojego wnętrza mieszają się ze sobą, przenikają wzajemnie i napełniają Cię gotowością do zmiany i transformacji. Jesteś całkowicie bezpieczna, całkowicie bezpieczny. Pozwól teraz, by Twoja aura się poszerzyła.
I nawet jeszcze bardziej poszerzyła. I jeszcze bardziej. Oddychaj. Bardzo dobrze. Teraz masz wiele miejsca wokół siebie. Teraz jesteś gotowa. Jesteś gotowy. Dlatego skup swoją uwagę na okolicy swojego serca i zauważ, że są tam pokłady miłości, do których do tej pory nie miałaś, nie miałeś dostępu. Oddychaj. Pozwól sobie poczuć tę miłość. Jak to jest, kiedy ją odczuwasz? Czy czujesz ją tylko w swoim sercu? A może czujesz ją także w innych obszarach twojego ciała? Przeskanuj swoje całe ciało w poszukiwaniu zablokowanej, uwięzionej miłości. Miłości, która dotychczas nie mogła się ujawnić, gdyż była uwięziona, zablokowana, zapomniana. Teraz jest ten czas. Czas na uwolnienie. Czas na ujawnienie. Czas na swobodną cyrkulację miłości w całym Twoim organizmie, w całym Twoim jestestwie. Oddychaj i ujawniaj coraz więcej swojej wewnętrznej miłości. Oddychaj. Oddychaj i uwalniaj coraz więcej swojej wewnętrznej miłości. Oddychaj. Jak to jest, kiedy nowe pokłady wewnętrznej miłości, o których do tej pory nie miałaś, nie miałeś pojęcia, że istnieją, zaczynają swobodnie krążyć w całym Twoim ciele fizycznym.
Zaglądają i wypełniają miłością wszystkie najmniejsze komórki Twojego ciała, a także przestrzenie między komórkami. Czy czujesz to zaopiekowanie, współodczuwanie, lekkość i światłość w swoim ciele fizycznym? Oddychaj i pozwól sobie odczuć, odblokować, ujawnić jeszcze więcej swojej wewnętrznej miłości. Docierasz do jeszcze głębszych i większych jej pokładów. Miłość ta krąży swobodnie po całym Twoim organizmie i dociera nawet dalej i nawet głębiej. Ujawnia się w Twoim DNA i w matrycy energetycznej. Teraz masz i czujesz połączenie z nieskończonym źródłem najczystszej miłości. Oddychaj i poczuj, jak to jest mieć to połączenie, odczuwać to połączenie. Oddychaj. Jesteś teraz głęboko połączona, połączony z każdym aspektem siebie. Im bardziej sobie na to pozwalasz, tym lepsze i ściślejsze jest to połączenie. Intuicyjnie wiesz, że nie jesteś tylko fizycznym ciałem, nie jesteś twoimi emocjami i myślami. Jesteś czystą świadomością poza wszelką kreacją. Rozpoznajesz i wiesz, że jesteś czystą energią i czystą miłością. Oddychaj. Teraz, jeżeli chcesz, możesz sobie pozwolić na odczucie najczystszej miłości do siebie. Najłatwiej to poczuć, kierując swoją uwagę do swojego wewnętrznego dziecka. To jest Twoja chwila i chwila Twojego wewnętrznego dziecka. Oddychaj.
Oddychaj i obdarzaj siebie jeszcze większą miłością i jeszcze większą miłością i nawet jeszcze większą. Taką, której jeszcze nigdy nie pozwoliłaś, nie pozwoliłeś sobie odczuwać. Oddychaj. Bardzo dobrze. Teraz zapamiętaj to uczucie, kiedy pozwoliłaś, pozwoliłeś kochać siebie bezgranicznie. Oddychaj. Ten ogrom miłości, który czujesz, wydostaje się teraz przez twoją skórę na zewnątrz. Ty nic nie musisz robić, gdyż promieniujesz pokładami miłości, które są nieskończone, ponieważ swoją miłość czerpią z nieskończonego źródła najczystszej miłości. Jeżeli chcesz, możesz sprawić, by miłość ta zaczęła rozprzestrzeniać się dalej, by zaczęła dochodzić i wypełniać wszystkie istoty, które potrzebują ją właśnie w tej chwili i są otwarte na jej przyjęcie. Oddychaj. Czas nie ma znaczenia. Odległość nie ma znaczenia. Oddychaj i pozwalaj sobie na promieniowanie najczystszą miłością i światłem. Oddychaj. Bardzo dobrze. Teraz skup ponownie swoją uwagę na Twoim ciele i na świecie fizycznym. Oddychaj. Zwróć uwagę na mięśnie w Twojej twarzy. Poruszaj nimi. Poruszaj też mięśniami całego Twojego ciała.
Bardzo dobrze. Za chwilę wrócisz tu i teraz. Kiedy policzę do 3, na 3 otworzysz oczy i poczujesz się wspaniale. Poczujesz z całą wyrazistością swoją moc, swoje piękno oraz absolutną, nieskończoną, bezwarunkową miłość wewnątrz ciebie i na zewnątrz ciebie. 1, 2, 3. Otwórz oczy. Jesteś już tu i teraz. Witamy w nowym, pięknym świecie, który przed chwilą pozwoliłeś sobie stworzyć. Uśmiechnij się teraz do siebie i do wszystkich, z którymi dzisiaj będziesz mieć kontakt. Dziękuję. Bardzo dziękuję Ci za uczestniczenie w medytacji miłości. Proszę, podziel się tą medytacją z innymi ważnymi dla Ciebie osobami. Wówczas nie tylko więcej osób będzie mogło z niej skorzystać, ale także przyczyni się to pośrednio do zwiększenia ilości miłości i światła na naszej planecie, która bardzo tego potrzebuje. Proszę także zostaw swój komentarz na temat tego, jakie odczucia towarzyszyły Ci podczas uczestniczenia w tej medytacji. Będzie to nieocenione zarówno dla mnie, jak i wszystkich, którzy będą chcieli skorzystać z tej medytacji miłości. Oraz jeżeli spodobała Ci się ta medytacja na temat wzbudzenia miłości do samej siebie, do samego siebie, zasubskrybuj mój kanał i daj mi proszę dużego lajka. Wtedy wiem, że to, co robię, pomaga innym. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Mówiła Barbara Łukowiak.